Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Dzień dobry Vlogmas, matko jedyna, jak ja dzisiaj po prostu walczę ze sobą od samego rana, żeby jakoś tak, wiecie, podołać temu dniu, żeby rozpocząć nagrywanie i po prostu wzięłam aparat do ręki, więc witam Was w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Odczuwam, że jest mi już coraz ciężej. Wczoraj wieczorem to w ogóle tak, słuchajcie, spuchłam. Miałam takie stopy, takie ręce. <laughs> Mówię, Boże, to już pewnie zaraz się wydarzy, bo pamiętam, że z Charlie chwilę przed porodem też tak spuchłam. Kurczę, wiecie co, tak cały czas mówię, że pewnie jakoś zaraz urodzę, a się okaże, że jeszcze kilka tygodni przechodzę i nie urodzę. <laughs> To jest jedna wielka niewiadoma. Tak czy siak czuję po prostu, że jest mi coraz ciężej, ale się nie poddajemy. Jak będzie już naprawdę tak, wiecie, kryzysowo, to po prostu odłożę aparat i zalegnę w łóżku, ale motywuję się codziennie i staram się, żeby nagrać dzień po dniu dla Was vlogmasy. Jakoś teraz w ogóle nie mam ochoty na słodycze w ostatnich dniach, ale te pierniczki to jest zło. Moja mama nam je ostatnio dała w prezencie na Mikołaja i bardzo dużo tych pierniczków tam było. I to już chyba jest ostatni. <laughs> Ostatni, ale myślę, że pobudzi mnie do rozpoczęcia tego dnia. Włączyłam sobie Elfa, żeby leciał w tle, bo wiecie, że ja uwielbiam, jak jakiś świąteczny film w tle leci w domu. Nawet jak się nie skupiam na nim, to niech sobie leci. Jest taka cisza w domu, spokój. Luka z Charlie pojechali na tenisa, a po tenisie jeszcze jadą do naszej znajomej na urodzinki jej córki, na jakąś salę zabaw. Więc mam czas dla siebie. Odpoczynek pełną gębą. <laughs> Tak się zastanawiałam, czy nie jechać na te urodzinki, ale mówię, Boże, tam będzie tyle tych dzieci, tyle ludzi, na tych salach zabaw zawsze jest tak tłoczno i mówię, nie, to już nie jest atrakcja dla mnie, wolę zostać w domu. To jest najlepszy piernik na świecie. Jeszcze ten lukier na górze. Pycha. Myślałam, że zjem pół, ale zjem całego. A dzisiaj mamy numerek 11. I gdzie my go mamy? O, tutaj.
Od razu pod ręką. I w jedenasteczce mamy wosk zapachowy do kominka o przepięknym zapachu Palo Santo. Z niego mamy tylko wosk, dlatego że jakoś nie mogę cały czas uzyskać tego zapachu, takiej intensywności w świecy, właśnie w dyfuzorze, więc wolę nie wypuszczać. Może w końcu się uda, dlatego jest na ten moment cały czas w wosku. Pachnie przepięknie, troszeczkę tak orientalnie, kadzidlanie. No jeżeli ktoś lubi takie klimaty właśnie Palo Santo, kadzidłowe, to ten zapach mu się spodoba. Jesteśmy w okresie świątecznym i teraz wszyscy rozglądamy się za prezentami pod choinkę i ja przyszłam Wam tutaj specjalnie pod tą choinkę, przyszłam ułatwić Wam sprawę, bo mam tutaj dwa cudowne prezenty pod choinkę dla mamy, dla babci, dla cioci, dla siostry. Jest to gotowy, sprawdzony, wartościowy prezent, więc jeżeli chcecie mieć pewność zadowolenia u obdarowanej przez Was osoby, to patrzcie tylko na te zestawy. Mam tutaj dwa zestawy z marki Vichy i są to produkty, których używam od lat, są przeze mnie sprawdzone i w zeszłym roku również panią tutaj właśnie pod choinkę do prezentów takie zestawy wrzuciliśmy. Także słuchajcie, to jest taki pewniak. Pewniak, że jak dacie, to każda kobieta się z tego ucieszy. Tutaj mam zestaw Vichy Liftactiv Collagen Specialist 16 i jest to pielęgnacja ujędrniająca i wygładzająca. Mamy w środku dwa pełnowymiarowe produkty, serum oraz krem. Bardzo lubię tą linię, już niejednokrotnie Wam pokazywałam te produkty. One redukują 16 oznak starzenia się skóry i ta buzia jest taka bardzo ujędrniona, elastyczna, mięciutka. Super zestaw, naprawdę super zestaw. I drugi zestaw Vichy Neovadiol Magistral. Jest to odżywcza pielęgnacja dojrzałej skóry, zmagającej się z utratą blasku, jędrności, gęstości po 50 roku życia, więc u nas na pewno ten zestaw poleci do babci. Tutaj w zestawie mamy również dwa pełnowymiarowe produkty, odżywczy redukujący wiotczenie balsam na dzień oraz odżywczy modelujący owal twarzy krem na noc. Także wystarczy przykleić tutaj kokardkę bądź wrzucić do torebki i macie dwa rewelacyjne zestawy, z których na pewno nie jedna kobieta się ucieszy, a w opisie zostawiam Wam do nich link. Dostałam zadanie od Luki, żeby odcedzić kompot z suszu, bo zrobił dzisiaj. Boże, jak to pachnie przepięknie. I mówi do mnie tylko pamiętaj, żeby włożyć ten durszlak, żebyś nie wylała do zlewu. A ja mówię, Boże, przecież cały czas przecież robię jakieś zupy, rosół, to tego nie zrobię. A faktycznie kiedyś tak zrobiłam, <laughs> że wsadziłam ten durszlak, sitko do zlewu i wylałam wszystko. Może jeszcze tak łyżką odcisnę, ale duży cynamon. O, to daje też taki zapaszek. Najlepiej taki kompot z suszu smakuje na zimno z lodówki, ale spróbujemy od razu taki ciepły.
Boże, jaki pyszny. Jeszcze sobie wleję. Kochanie, przepyszny kompot z suszu. Jutro robisz kolejny. <laughs> Przyszłam sobie z powrotem do łóżka i ja wiem, jestem w ubraniach na pościeli, co się nie zdarza, ale raz, że dzisiaj zmieniam pościel, a dwa, czyściutkie, pachnące rzeczy, nie wychodziłam nigdzie z domu z nich. Słuchajcie, zamówiłam sobie burgera, ale takiego dobrego, z taką jakościową wołowinką, z frytkami. No i leżę i będę jeść i mam taki chill, spokój, coś długo tej mojej ekipy nie ma. Ale to dobrze, to znaczy, że Charlie się fajnie na tej sali zabaw bawi, ale jak tylko wrócą do domu, to już zapowiedziałam Luce, że otwieramy kartony, pudła, bo przyszedł wózek. Więc po prostu tak się nie mogę doczekać, aż otworzę i zobaczę, jak ten wózek faktycznie prezentuje się na żywo, bo tylko go widziałam na zdjęciach. Jest taki ładniutki, jaśniutki, świeżutki. Jestem bardzo go ciekawa, także jak tylko wrócą, to zabieramy się za wózek.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la.
Biorę tą samą piżamkę, żebyśmy były matchy-matchy, dobra? Fajnie, tak? Z mamusią być? Tak samo ubrana?
Hula.
Ja wiesz, że kiedyś miałam takie skarpetki jak te mikołajowe? A teraz nie mogę ich znaleźć nigdzie.
Chyba pamiętam.
Też takie miałam fajne.
And we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
Zabieramy się za otwieranie wózka. Mamy tutaj wózek, fotelik i bazę pod fotelik, ale to bazę nie będziemy chyba otwierać, co? Dopiero zostawimy sobie to chwilę przed, może już nawet jak będę w szpitalu, to sobie odpakujesz.
Nie, pewnie, że nie. A fotelik też chcesz otwierać?
Fotelik chcę otworzyć, bo jestem ciekawa, więc otwieramy.
Okej.
See the blazing Yule before us, fa la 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 la. Strike the harp and join the chorus, fa la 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 la. Follow me in merry measure, fa la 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 la. While I tell of Yuletide treasure, fa la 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 la. Fast away the old year Passes fa la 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 la.
Czy to jest to, co myślę?
Co?
Tutaj się wkłada dziedusia?
Nie.
Tak, no? Ja.
Albo wpinasz, zobacz, taki fotelik, albo gondolę. Wepniemy teraz fotelik, żeby zobaczyć.
I ciebie bujałem kiedyś tak.
Ach, tam nie wiem, co to gondola.
Pomóż mi to przełączyć, czy to jest jakoś zblokowane, czy...
Już, już, wiesz jak cię bujałem? Wiesz jak cię bujałem? Patrz. O tak cię bujałem. Taka byłaś potrzepana, że trzeba było o tak cię bujać, żebyś zasnęła.
Żebyś zasnęła.
I twoja głowa, zresztą jak ja byłem mały, to podobno mnie też, o taka głowa waliła.
Uhu! No i widzisz, jak siedzi, jak fituje czarny z szarym i z tym srebrnym.
I wyskoczyłam ja!
No.
Zobacz!
Taki maluszek będzie tutaj z nami, zobacz.
Fajne.
Fajne?
No.
<laughs>
Jak tu wchodzić?
Dawaj, bujaj brata. Bujaj brata, jak będziesz bujała.
Ja nie wiem, czy to się nie załamie. Nie zerwie się to?
Nie.
Nie.
Oj, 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 jaki.
Dajcie mi jedzenie.
Ale nawet z takim <laughs> ciężkim dzieckiem tak lekko chodzi ten wózek.
Oj, oj, oj.
Ja chcę spróbować sama.
Uhu. Jaki fajny on jest, ja już
Ja chcę sama spróbować.
Fajny.
zapomniałam, jaki taki zwinny.
Fajny, bardzo fajny.
Ja chcę sama spróbować.
Co chcesz sama spróbować?
A co się jak się tu naciśnie?
Jechać? Nie, to się złoży bardziej w dół, o.
O, czekaj.
A, kotki, dwa.
Naprawdę jestem już śpiąca. Przecież jest już noc. A, kotki dwa.
<laughs> Uuu. Pokaż tego dzidziusia.
Salabule, obydwa.
A on śpi teraz, okej. <laughs>
Kotki dwa. Salabule, salabule, obydwa.
Otwieramy teraz gondolę, bo tutaj mamy wersję fotelika, który możemy sobie oczywiście wpiąć na ten sam stelaż właśnie, co będzie gondola cała. Ale mnie to cieszy. Czy ciebie też?
Taka ładna.
<laughs> Bialutka. Ostatnio przy Czarni mieliśmy gondolę z tymi takimi aniołkami różowymi, pamiętasz?
Mamy ją gdzieś, nie?
Ty, a ona chyba jest nawet w kotłowni. Jakoś tak zachowałam na pamiątkę. Stwierdziłam, że a może kiedyś się przyda. No ale gdzie taka różowa gondola, więc mamy może kiedyś, oldschoolowo.
No tutaj nie, ale może kiedyś. No tak, tak właśnie oldschoolowo, no. Szkoda wyrzucać.
A tutaj mamy piękną, białą gondolę. Cały wózek mamy z marki Cybex. I poprzednim razem byliśmy bardzo zadowoleni z tego wózka, więc tym razem również zdecydowaliśmy się właśnie na tą samą firmę. Ale Boże! Moje hormony ciążowe mnie rozwalają. Poczekaj, jak to się wypinało?
Tak jest tu, taki jest lżej jakoś.
Bo mi się wydaje, że w ogóle się zmieniły te wózki, że naprawdę wtedy też było lekko, ale teraz już w ogóle jest jakoś...
Zmieniło się, coś się zmieniło teraz.
No w sumie to już ponad 5 lat.
No.
Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together.
To już widziałem, bo już próbowałem.
Fa la la.
Jest tam? Pyk.
<laughs> Jej! Zobacz na to! Poczekaj, muszę aż zobaczyć w lustrze. Ale ja sobie marzyłam o tym wózku, Boże! Już dawno, dawno temu, jak jeszcze nie wychodziła nam, to sobie oglądałam wózki i widziałam właśnie ten biały wózek z Cybexa na srebrnej ramie.
Ja się jakoś tak poczułem dziwnie.
Jak? Że dzidziuś będzie zaraz?
W sensie dobrze dziwnie, bardzo dobrze dziwnie, ale...
O Jezu! Poczekaj, jak to się teraz w dół?
To się, o tu masz kółeczka. O tu.
Okej. Ale to wtedy się odpina ten materiał? A nie, nie trzeba.
No, ale pewnie tak ogólnie. Mi się wydaje, że to jest, no nie wiem. Ale tak to wygląda.
Boże, wyobrażasz sobie to?
Daj mi trochę.
Ale poczekaj, tak załóżmy, bo to ładniej wygląda.
Czekaj.
Nie trzep tak, właśnie nie ucz tak dziecka, no, od początku. Ale mi się podoba on naprawdę.
Furioza swoich nie zostawia. Nigdy. <laughs> No, taki ładny detal.
I teraz wyobraź sobie, że w środku tak, ja sobie tam wszystko wyścielę, jakiś kocyczek.
Fajne, super. Taki będzie swój kocyczek miał i swojego didusia.
No na górze już spakowałam do torby do szpitala.
Ma już, no.
Tylko jeszcze musimy torbę tutaj przypiąć.
A tu? Co to jest? A tu się A, jakiś tam ten.
A to jakaś kieszonka chyba, tak? W ogóle coś się zmieniło, bo wtedy, zobacz, nie było tak, że można było cały ten wózek wietrzyć, na przykład latem, nie?
I tu jeszcze weź zrób, zobacz, pokaż.
Czekaj, jak to się...
Odwrotnie, za ten.
Zapiłam?
O.
O! To jest mega, jest lato na przykład, nie?
No, fajnie. Bardzo fajnie.
I wietrzysz sobie dziecko.
Nie było tego, nie?
A czekaj, bo my tu jeszcze rozpięliśmy? A to też fajne.
Że możesz tak po prostu, wiesz, freestyle tak zwany.
No. Zapinaj mi to, bo jest zima. Charlie już nam poszła spać, ale myślę, że jak wstanie rano, to oszaleje, że jest wózek.
No.
Dobra.
Wkurzy się może.
Nie.
Bo mieliśmy przecież z nią składać.
Ona jest taki wariatuncio, że już lepiej w spokoju <laughs> złożyć samemu. Widziałam, wiesz dlaczego to się trzeba odblokować?
Hmm?
Wyjmij mi tą gondolę. Zobacz, dziecko ci śpi, nie? Dziecko ci No dobra, ale tak nie wyjmuj.
O, też ładnym takim przyciskiem.
Tak jakbyś miał dziecko w środku.
No.
No to tak, i patrz. Ja to widziałam na filmikach. Puść.
Aha, o!
I niesiesz sobie, jak na przykład wózka się nie chce, wiecie, wnosić, to niesiesz sobie samą gondolę z dzieckiem.
Dlatego to się nie...
Albo jesteś w restauracji, nie ma miejsca, nie wiem, gdzieś tam na wózek, to kładziesz sobie na kanapie jakiś albo...
No. Super. To dla mnie super, ja to odczuwam jako super.
Fajne?
No, bo jakoś tak nosiłem, nie? Jak było trzeba, jakoś tak, wiesz. Rzadko no oczywiście, bo jakoś to kombinowaliśmy, ale czuł.
Rzadko, ale to jest fajna opcja teraz.
No, super.
I jest dlatego takie stabilne i widzisz, trzeba kliknąć, bo inaczej się złoży.
Mhm. Tak, żeby, wiesz, nie podłamywała się, no.
Mamy wózek! Mamy wszystko! Czy nie? No wszystko.
Mhm.
Mamy łóżeczko, to znaczy tą dostawkę, która przyszła, mamy wózek, mamy baby huga, mamy Wanienkę?
Mhm.
Czy coś jeszcze jest nam potrzebne?
Już byś mogła urodzić. No.
No, tak, to prawda. Wózeczek, choinka, czy może być coś piękniejszego? Tak bardzo bałam się tego vlogmasu i myślałam cały czas, że to jest zły pomysł w ciąży. No nie jest to <laughs> może jakoś łatwo, ale to jest tak piękne szykować całą wyprawkę właśnie w tym okresie świątecznym. Mam na sobie świąteczną piżamkę, ta choinka w tle, no coś cudownego, naprawdę. Coś cudownego szykować się na narodziny w tym okresie świątecznym. A jeszcze Luka przyniósł z samochodu śpiworek do wózka i mieliśmy taki śpiworek przy Charlie. Pamiętam, że jak lecieliśmy do Nowego Jorku, to właśnie zależało mi na bardzo ciepłym śpiworku, tylko wtedy mieliśmy w kolorze czarnym, a teraz do bialutkiego. One są w ogóle w dwóch rozmiarach. Jest ta wersja mini i wersja większa, więc my dla babiczka małego mamy wersję mini, ale jest cudny. Srebrny, będzie pasował nam pod tą naszą srebrną ramę.
O Jezu, ten śpiworek pamiętam.
Wkładamy.
W sensie nie ten, ale czarny z futrem lakierowany.
Ale taki był czarny, lakierowany taki.
Było futro, nie?
Nie wiem, z futrem był inny chyba, poczekaj, platformkę.
Okej, ale ten czarny lakierowany na pewno pamiętam, tak.
O. Ale to jest fajne. Muszę sobie to wszystko poprać jeszcze.
Koniecznie.
Zobacz. W ogóle później na przykład, nie? Wyjmujesz tego dzidziusia, hop. I masz z kapturkiem go tutaj.
Mhm.
Super. Idealnie. Ta mini wersja jest w ogóle super właśnie do gondoli. O, nawet mogę tak sobie jeszcze zrobić, albo już bez tego. Fajne?
Bardzo fajne.
Pasuje ten srebrny do srebrnej ramy. Cieszy mnie to bardzo, wiesz, naprawdę. Chyba wszystkie mamusie zawsze cieszy taka wyprawka, wózek.
Na pewno.
No to idziemy składać wanienkę. Nie, żartuję, już dzisiaj nie, jestem zmęczona.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.